<clears throat>
No nie? No to tam
Czyli co, nie gramy tego drugiego, czy co jest?
Na razie nie ma kontaktu z rywalami, ale mają 15 minut w teorii.
15.
Ja mam zostawać na tym PSP?
Kto to mówił, że cofniemy, pójdzie na SPK, a ty pójdziesz na NK? Tak.
Bramkarz, Berlok.
A, to nie, to nie może.
Bramkarz dał taki pomysł, że może iść. No.
Ale może rzeczywiście, może Rybson pójść na NK, a najwyżej, nie wiem, Ari albo Lonek, wtedy wezmę tego dowolnówka.
No chyba, że ja odpalę i pójdę na bramkę. I wyjdę najwyżej, będę Delaya.
Albo tak zróbmy, o.
To co, Damian bramka, ja NK i Berlo PSP, czy jak?
A ty patrz, to ci odpisują. Bo ja teraz zrzuciłem na pasek, nie?
Aha.
Muszę drzewo uruchomić.
To zróbmy tak, że Rybson idź na NK, Berlow pójdzie na SPK, a Dacian wbije na bramkę.
A to mogę przejść na PSP?
Ja jeszcze ich oznaczę.
Jak chcesz, to możemy się zamienić.
Dobra, to zmienimy, jak możemy.
No to idź.
Może ja tam z bykiem będę miał zgranie po prostu, wiesz? Większe.
No, nie, mi to tam nie przeszkadza.
Ja tak chcę sprawdzić po prostu, wiesz?
Dostępni są niby.
A zobacz, w tabeli czy oni jakiś mecz rozegrali, czy z towarami oddali. O ile strona działa, oczywiście.
Chyba działa. Ona działa.
Kurwa, czekaj. Wszedłem. Przez przypadek kliknąłem.
A ile mamy czasu?
A, normalnie mają. No właściwie już powinien być mecz od 5 minut.
5 minut. I co, dalej coś?
Mają 6 meczów rozegranych. Tyle samo co my.
No dobra, a bilans bramkowy?
Co tak długo wczytuję?
9 strzelonych i 27 straconych. Mają jeden remis.
Czyli grają oni. Czy to czemu dzisiaj gra?
Nie wiem.
Oznacz jeszcze raz ich. Bo tam jest chyba dwóch z tych morda.
No znaczyłem przed chwilą.
A dobra, bo ja nie widzę,
Czekaj.
nie?
F, C.
To sobie wpisz tam u góry. PFC lista, to ci wyszuka.
Nie, ja patrzę na tym, na stronie. W tabeli patrzę, wiesz? Patrzę.
Właśnie zobaczcie, oni składy zgłosili do meczu.
Jak będziesz miał chwilę czasu, weź powysyłaj wszystkim kontrakty na VPG.
No wszyscy mają. Kto jeszcze nie ma?
Ja przyjmowałem już coś.
Większość już ma. Ci, co grają z nami obecnie, to każdy ma podpisany.
No tak.
Tylko małe Joe nie ma, a reszta ma.
<clears throat>
Nie ma kontaktu, tak? O shit.
Nie, nie mają wymienionego ten składu zgłoszonego. Czekaj, ja zobaczę, czy na tym poprzednim.
Dobra, idę się wyszczać. Zaraz będę.
Też nie mieli. Poprzedni. I raczej nie będziemy grać. Tego co widzą.
Chyba można szukać sparingu na emoty.
Nie no, musimy poczekać do wpół do.
Będą trzeba czekać.
Czy wiesz, zawsze można wyjść, nie?
Ale to bez sensu, bo wtedy wiesz, stracisz tego. Pedeki.
Jak ktoś ma bonusa jakiegoś czy coś.
A, no tak. No tak, racja w sumie. No też mam. Że muszę dobić trochę ten level.
Możesz oznaczyć tego admina, że rywal nie odpisuje i tyle.
Oznacz admina i napiszę Marleys, właśnie.
A ile minut już minęło? Jakby od początku meczu w teorii.
10.
10.
Dobra.
W teorii. W praktyce.
Nie.
Oznaczać admina czy jeszcze?
Zaznaczyłem.
A jak co, jak nie znajdziemy, to jakiegoś EU walimy jeszcze?
Ja mogę zagrać.
Możemy zagrać jeszcze jednego.
A i zauważyłem, że ogólnie lubią mieć w SPD-kach te przerzucanie górą, nie? I z SPD-ków to ładują, kurwa.
Ten archetyp?
No, ten archetyp z tym przerzutem, z tą górną piłką i często właśnie ten SPD-ki to mają i z SPD-ków to rzucają na napastników, że to przecina praktycznie linię pomocy i zawsze ktoś tam walczy o tą piłkę, nie? Albo w ogóle przejmuje ją.
Ja na kreatorze to miałem i dawałem w poprzednim parę takich.
Kreator tego nie ma, nie? Bo to nie jest ta mocna wrzutka, tylko ten przerzut górą.
Tak, wiem o co chodzi, wysunięcie górą, no.
Uh-huh. Nie wiem, jaki archetyp nawet to ma.
Esiok.
Obrońca.
Obrońca, ten progresor.
Obrońca, no.
A
Chyba tylko jedyny.
progresorem możesz generalnie na SPD, nie?
No na SPD jeszcze ewentualnie, ale to też gorszy overall.
Ale żeby to mieć z archetypów tak z osobna, nie z tych głównych, to też nie jest problem, bo przecież i tak rozwijasz tego SPDK podania i tak dalej, nie?
No.
Mhm. Ej.
A jak się wbije 60 level, to jakiś znowu się coś tam odblokowuje, nie?
Tak, archetyp chyba. Tą specjalizację.
A możesz gdzieś to no? Gdzieś ty to założyć kamerę, czy nie?
Gdzie tam? Patrz.
Jak tam?
Nie, tu nie.
Odpisuję?
Nie.
A minęło jeszcze 15 minut?
Właśnie mija chyba teraz.
Ładnie.
Jeszcze minutę. Nie można tego.
Się okaże, że na ostatni moment odpiszą.
Dobra, to chyba już nie będą grali.
I co tam? Walkover? Gdzie? Co tam?
Co, walkowerem wygraliśmy?
No raczej tak.
No, no. To weź, to niech se tam każdy po brameczce przypisze.
<laughs>
No jesteś Mateo.
Po asyście tym.
Teraz to już tak automatycznie
Mi asysta.
Jak coś, to mecz towarzyski czy co?
idą.
Czekaj, czekaj.
Czy czekamy?
Tak.
Tak, zaraz zagramy. Minutkę poczekam, żeby już na pewno. Tak. Tam napis.
Może na tym EU coś spróbuj znaleźć.
Już koniec? Koniec z ligą na dziś?
Ligą tak.
Z Lidl ale Europę możemy zagrać jeszcze. Towarzyski mecz.
Ja spadam.
Padł.
Dzięki.
To ja będę spadał też. Tak już nie gramy.
Czyli nie ma.
Nie, ligi nie ma.
No. Ja teraz.
To możemy sobie tak zagrać, nie? Bo ja bym zobaczył, jak mi pójdzie na NC, bo jeszcze nie grałem.
Dawaj. Dawaj Messi jeszcze jednego, ty.
Nie, ja idę. Ja już włączyłem. Muszę spadać.
Kurde. A